Dzień z życia na pełen etat. Wiem, że ostatnio z tego mniej, ale proszę wybaczcie mi to. Wymyśliliśmy sobie śniadanie na mieście, więc oczywiście, że do Lubasz. Kilka lat temu to była nasza tradycja z partnerem, jeszcze zanim pojawiła się Julia. W ogóle pamiętacie filmik, kiedy Jacqueline z Dominikiem Rupińskim polecali takie rybki?
Zajeżdżaj w prysznica do godziny czternastej, jeśli nie czuję sobą przez to. No ale nic, było tyle rzeczy do zrobienia, w sumie fajny dzień, ale naprawdę teraz tylko odpocznę.
Nie udało nam się ich zjeść, ale trafiliśmy na chiński market. W związku z czym zaraz zobaczycie test.
Chińskie ciacho, które się zgniata tak i dziwnym trafem wraca do normalnej formy i ma w środku coś takiego. Dobra, otwieramy. Ale dobra. Dobiega końca ostatnia prosta, czyli plac zabaw. Mamy godzinę, tak, godzinę osiemnastą, słuchajcie.
Wykorzystałyśmy ten dzień maksymalnie, jak się dało.
Dało.
Julia poznała nową koleżankę i naszą mnie refleksję. Kiedy zaczynamy patrzeć na ograniczenia innych, zamiast patrzeć na nich takimi, jakimi są.
Kiedy?
Cudownego dnia dla Was.